Ech, nie wierzę własnym oczom. Na szrocie Polonez Borewicz Truck. I to jeszcze z kwadratowymi lampami na czarnych blachach. Kurde, to trzeba uratować. To dopiero jest do uratowania. To jest dopiero do uratowania. I silnik jest. Nawet chłodnicy tylko nie ma.
No widzę, nauczyłeś się, żeby otwierać maskę.
No.
Co?
Maski to już nic nie będzie, <laughs> Danielku.
To. Am, kurde.
No, chrupki na mleko sobie zrobimy z tym.
No właśnie, coś takiego.
Mlekiem zalejemy.
A silniczek nawet ładnie wygląda. On to by weszło R6, autentyko.
No.
Jeden i drugi gar jeszcze.
Tak, dobra, chodź zamkniemy go. No tu nie przedostanę się za bardzo. On był malowany chyba, bo chyba niebieski był w ogóle. Ale jaja w ogóle, ty. Nie wierzę, ty.
No to jest stare, bardzo stare.
To jest bardzo stare.
Jeszcze ma lampy chyba jeszcze wcześniejsze.
Wersja Lux na eksport takie miała lampy, ale do Borewiczów tych traków montowali, no.
Luksus?
Do traków Borewiczów, no.
No widzisz.
Jeszcze raz chodźcie do środka, zobaczymy. Kuźwa, ale żeście mnie rozjebali tym polonezem. Nie wierzę.
Bo... Ej, rozwaliłeś. Rozwaliłeś! <laughs> Będzie rdzewieć.
Świeca i jakiś przekaźnik.
Kierownica jaka? A, twoja.
Kierownica, a kierownica nowa.
No.
Może zmieniana. Właśnie wcześniej na to nie zwróciłem uwagi.
Kupuj.
Czekaj, jak przebieg, ale tu jeszcze ten bez setek kilometrów będzie.
Ale to jest po chromie.
Czekaj, wsadzę taką rękę. Ile tam jest? 900 chyba. Jeśli dobrze widzę. Ale jaja. Jest chłodnica! Ty, jest chłodnica! On jest kompletny!
Można brać.
<laughs> Można brać, no.
Tylko trzeba byłoby go ogarnąć porządnie. A czy drzwi zamykają?
Ty, kopaki jakieś polonezowskie? Nie, jakieś chuj wie jakie.
Nie.
Ale koło jest chyba od poloneza, jeśli dobrze widzę.
Patrz, jak ładne opony, ile bieżnika mają. To na ziemię można brać.
No.
I damica jeszcze. Frigo.
Tarcze. O, tutaj chrupki na mleko sobie zrobimy. <laughs>
Można odrywać i...
No i smakować. Ale jaja, dobra, idziemy. Drzwi otwarte.
A drzwi jakieś są. A to od czego innego.
A drzwi się otwierają. Ej, nawet się i zamknął. A i chyba zamknąłem i już nie otworzę. No.
Mamy problem.
O, jest. Dobra.
O, patrz, tutaj. O, to zobacz.
Co to można? Bieda. A sportowa kierownica. Chociaż. Z przodu jaki ładny. Polonez.
Bardziej jak Mustang jakiś.
Polonez. No taki. Poloneza.
A tutaj limuzyna. Tylko że połówka z niej została. Komedia czysta, no. Połówka z limuzyny, no fajnie.
Kurwa.
Ty, syrena jest.
Ile to jest aut?
A, nie można, no dobra, no.
A czy macie tu Oktawię? Może?
Tylko patrzę tutaj, no. Kurde. To do odratowania jest. O, i z osami nawet. Może jakieś gniazdo w środku zrobiły, no bo latają tu osy. Chyba gniazdo w środku jest w tej syrence. No. 105. Kierownica jest. A ta druga to nie wiem od czego. Tamta. To chyba nie raczej nie od syreny. Cholera wie od czego to jest tamta druga. Jak coś od czegoś współczesnego bardziej. Nie? Tamta. NSZ.